Michał Gurgul, Outdoor Magazyn. W studio K F G jest z nami Jan Krzeptowski-Sabała. Cześć, Jasiek.
Cześć. Tak.
Jan jest specjalistą do spraw edukacji w Tatrzańskim Parku Narodowym. Co to znaczy? Jaka jest Twoja rola?
Zgadza się. Um, Dział edukacji to jeden z takich głównych działów parku, odpowiedzialny za to, żeby ludzie, którzy z parku korzystają, znali lepiej zasady, które ich obowiązują. Można powiedzieć, że uczymy trochę ludzi korzystać z gór, z Tatr. O.
Mhm. No dobrze, to jak korzystać z gór, z Tatr w tej zbliżającej się czy rozpoczętej w zasadzie już zimie, bo to trudny moment w Tatrach.
Mhm. Tak, to jest taki czas, kiedy jeszcze tego śniegu dużo nie ma, właściwie jest go całkiem niewiele teraz, kiedy no nie ma oficjalnie ogłoszonego zagrożenia lawinowego, tak, bo jeszcze tej pokrywy jest za mało. W wiele miejsc jesteśmy w stanie dojść w, takich, w, z takim, że tak powiem, letnim sprzętem, więc, więc wciąż jeszcze pojawiają się takie osoby właśnie, które no nie są doświadczone zimowo, sprzętu nie mają, a jeszcze chciałyby gdzieś z tych Tatr skorzystać.
Mhm. To w jaki sposób te osoby mogą zrobić to bezpiecznie? Jak powinny się przygotować do takiej wycieczki?
No, mhm.
Mówię o początkujących, którzy szukają tych przygód dalej w Tatrach, ale jeszcze po prostu nie wiedzą, czego się spodziewać zimą.
Mhm. Mhm. Więc przede wszystkim powinni sobie uświadomić, że nawet gdy tego śniegu dużo nie ma, to są inne zagrożenia, które powodują, no, że taka wycieczka w miejsce, w którym byliśmy latem, jednak niesie ze sobą dużo większe ryzyko. Chodzi przede wszystkim tutaj o oblodzenie na szlakach.
Mhm.
Są takie miejsca, gdzie już od wielu tygodni właściwie słoneczko nie zaglądało, gdzie nawet jak jest temperatura gdzieś tam na plusie, czy jak wiał halny, to ten śnieg czy lód nie stopniał. W niektórych miejscach jest naprawdę ślisko, więc teraz takie właśnie oblodzenie jest jednym z takich głównych zagrożeń, więc bez jakichś raczków, myślę o takich płaskich szlakach w dolinach, albo po prostu już raków e, przy wycieczkach gdzieś wyżej, no nie poradzimy sobie po prostu.
Mhm.
E, to może być bardzo niebezpieczne, bo nawet jak gdzieś się nam tam uda wejść, to potem często jest problem jak, jak zejść e, z powrotem.
Mhm.
No i kolejna sprawa, dzień jest bardzo, bardzo krótki teraz. E, właściwie po piętnastej robi się szaro, o szesnastej jest ciemno, e, więc mamy mało czasu na takie e, wycieczki. Więc jeśli nie wystartujemy wcześniej rano, no to mamy no, tylko kilka godzin na to, żeby zdążyć gdzieś dojść, wrócić, więc to jest też sytuacja, którą ci ludzie muszą brać pod uwagę.
Mhm.
Myślę, że że też ważne jest po prostu takie ocenianie tej sytuacji no, w terenie, tak?
Mhm.
Pewne rzeczy wyczytamy z komunikatu turystycznego, z prognozy pogody, z jakichś kamerek internetowych, natomiast tak naprawdę no, to, co nas potem zastanie w terenie i to właśnie jak się zachowamy w jakichś sytuacjach, czy nie przecenimy te swoje siły, czy nie wepchamy się w jakieś trudne warunki, no to będzie też decydujące. Także nie musi, nie, także nie możemy wyłączyć takiego myślenia i opierać się tylko na jakichś prognozach, komunikatach, trzeba to na bieżąco oceniać.
Mhm. M- Musimy mierzyć siły na zamiary. E, W jaki, y, jaką wycieczkę w takim razie byś polecił, przykładową jakąś, tak żeby drobnymi krokami wejść w tą zimę?
Zdecydowanie. Mhm. Mhm. No, jeśli chcemy zobaczyć taki mm, tatrzański, wysokogórski krajobraz, niekoniecznie z perspektywy asfaltu e, do Morskiego Oka, to wybierzmy się do Doliny Gąsienicowej. Pójdźmy na przykład szlakiem z Kuźnic przez Boczań, przez Przełęcz między Kopami, dojdźmy do Murowańca. Jeśli stwierdzimy, że dajemy sobie radę, że mamy jeszcze dużo czasu, spróbujmy podejść nad Czarny Staw Gąsienicowy. Więc to, to nam daje takie już wejście w głąb tych Tatr, zobaczenie ich tak od środka. Zresztą teraz bardzo fajnie wyglądają te górskie jeziora, które się pokrywają lodem.
Mhm. Mhm.
Te Tatry o tej porze wyglądają tak alpejsko, więc myślę, że to jest fajny pomysł.
Mhm.
Jeśli, jeśli no nie chcemy gdzieś tam mieć jakichś stromszych fragmentów podejścia, jeśli, jeśli, jeśli nie mamy raczków, tylko na, raków, tylko, tylko te raczki, no to raczej idziemy na spacer po Dolinie Strążyskiej, Kościeliskiej, tam gdzie po prostu wiemy, że jest płasko, gdzie nawet jeśli gdzieś ten lód na szlaku będzie, to będziemy mogli go gdzieś tam bokiem obejść, no nie zsuniemy się gdzieś, więc tu, tu bez sprzętu, no raczej nie pchajmy się w żadne miejsca, gdzie może być stromiej.
No właśnie, bo przypuszczam. Mhm. No bo ta, Tatry wysokie, y, a Tatry zachodnie na przykład, to będzie też różnica, prawda?
Mhm.
Czy wybierzemy się y, na Halę Gąsienicową, czy w którąś z dolin y, Tatr Zachodnich, to przypuszczam, że w tym momencie to przygotowanie sprzętowe, przygotowanie psychiczne i, y, czy fizyczne mm, odgrywa y, znaczenie.
Mhm. Na, na pewno. Mhm.
To jest różnica jednak.
Tak, no to są na pewno dłuższe, wymagające bardziej kondycyjnie też yy, wycieczki, ale mm, Tatry Zachodnie i te dolinki też pod, mogą zaskoczyć. I w takiej sytuacji jak teraz, takie przejście na przykład Doliną Białego na Czerwoną Przełęcz, na Sarnią Skałę, no w kilku, na kilku odcinkach to jest po prostu jedno lodowisko.
Mhm.
Więc wydaje się nam, a to przecież jest tam tysiąc trzysta metrów nad poziomem morza, tak?
Mhm. Mhm.
A tutaj naprawdę no nie trzeba długiego odcinku, tak? Gdzieś tam zjechać czy spaść, żeby coś sobie zrobić, więc na, naprawdę właśnie nie ma co też bagatelizować tych, tych Tatr Zachodnich. Takie nawet pojedyncze miejsce może być po prostu bardzo niebezpieczne, więc raczej właśnie takie, taka ocena na, na bieżąco, ale oczywiście przy planowaniu należy to uwzględniać, bo jak właśnie e, zaplanujemy dłuższą wycieczkę gdzieś e, wysokie, no to ten czas będzie też pewnie dłuższy niż latem, a dnia przecież mamy dużo, dużo mniej teraz.
Mhm. Mhm.
Yy, Powiedziałeś o raczkach czy rakach.
Mhm.
Yy, To jest niezbędny ekwipunek, ale nie tylko. Co jeszcze zimą warto zabrać w góry?
No jeśli już wyżej idziemy, no to oczywiście poza rakami mamy kijki, czekan, tak? No i lawinowe A B C, bo przez większą część zimy mamy zagrożenia lawinowe, większe czy mniejsze, natomiast nawet przy pierwszym stopniu, jeśli wybieramy się w niektóre rejony, to jest realne zagrożenie, więc, więc to nie jest gadżet, tylko to jest coś, co każdy, kto idzie zimą w góry, gdzie jest śnieg, no powinien ze sobą mieć.
Mhm. Ale to A B C nie, to nie jest tak, że wystarczy je kupić. Trzeba jeszcze wiedzieć, co z tym zrobić. <laughs> Jak się nauczyć tego?
Tak, no ra-, raki, raki na przykład łatwo założyć na buty, tak? Choć też trzeba trochę wprawy, żeby w nich sprawnie chodzić, żeby się gdzieś nie potknąć, e, szczególnie gdzieś przy, przy zejściu.
Mhm.
Natomiast tutaj mówimy rzeczywiście o bardziej skomplikowanym sprzęcie. Po pierwsze takim, który wymaga takiej wiedzy, jak on właściwie działa, e, jak użyć, a dwa, że dobrze przećwiczyć te rzeczy, żeby potem w jakiejś no, niebezpiecznej sytuacji, w, w razie po prostu tego wypadku lawinowego, nie wpaść w panikę, nie dopiero zacząć <laughs> zastanawiać się, jak to właściwie użyć, tylko mieć to po prostu przećwiczone, więc tu rzeczywiście no, poza, poza posiadaniem tego sprzętu fajnie jest wiedzieć, jak działa i mieć taką aktualną wiedzę, nawet jak ten zestaw mamy już od kilku lat i byliśmy kiedyś na jakimś szkoleniu, to przypomnijmy to sobie, na przykład zaglądnijmy na Kalatówki, gdzie jest lawinowe centrum treningowe i przećwiczmy sobie poszukiwanie detektorem, sprawdźmy, czy ten de-, de-, detektor ma dobrą antenę, sprawdzimy go na checkpoincie po prostu przy, przy szlaku, więc zróbmy taką aktualizację i tego naszego sprzętu, ale też tej, tej naszej wiedzy.
Mhm. Wiedzy na początku sezonu.
Mhm.
E, Jeśli już to mamy, mamy sprzęt, mamy umiejętności, em, gdzie wybrać się w Tatry, żeby znaleźć takie miejsca dzikie bardziej, z dala od tłumów, od tych głównych szlaków? E, Nie mówię o ekstremalnych jakichś przejściach, wejściach na y, szczyty, na które nie ma, no, nie, nie prowadzą żadne szlaki, y, tylko szlakami, y, ciekawsze przejścia, po prostu takie, gdzie możemy pobyć sami.
Mhm. Mhm. No to to jest taka dość dobra metoda, taka praca z mapą, czyli po prostu otwieramy mapę turystyczną Tatr Polskich i patrzymy, gdzie nie ma schroniska. I w takiej dolinie zdecydowanie <clears throat> ruch będzie kilka razy mniejszy niż w sąsiedniej dolinie, gdzie jest schronisko, bo jednak wielu, wiele osób no, idzie tam właśnie, wybiera taki szlak, żeby dojść do tego schroniska, żeby tam coś zjeść, część osób tam nocuje, tak więc to są punkty, które naturalnie generują ten ruch e, turystyczny. Mm, I to wcale nie muszą być jakieś bardzo odległe punkty gdzieś tam w głębi Tatr. Możemy pójść do jakiejś po prostu dolinki, która jest blisko Zakopanego, ale tamtego właśnie schroniska nie ma i już będzie dużo spokojniej. Przykładowo zamiast spacer po Dolinie Kościeliskiej, gdzie pogodny weekend, nawet zimą, no jest tłumek ludzi, możemy przejść się do Doliny Majłąki. Przejść przez Przysłop Miętusi, wrócić Stanikowym Żlebem albo wrócić Miętusią do Kościeliskiej i tam tych ludzi spotkamy kilkadziesiąt razy mniej. Na pewno taki dziki rejon to jest rejon Gęsiej Szyi, ale z tej strony zachodniej, czyli nie przez Rusinową Polanę, tak jak większość turystów idzie, ale wyjdźmy z Brzezin albo z Cyrli, pójdźmy czerwonym szlakiem przez Psią Trawkę, przez Polanę Waksmundzką. To są takie miejsca, gdzie można po prostu przez wiele godzin turysty nie spotkać.
Mhm.
Więc rzeczywiście są takie miejsca w Tatrach.
Mhm.
No i fajnie właśnie, bo, e, bo takie miejsca łatwo dostępne, popularne są potrzebne, bo one też ułatwiają ludziom takim no, mniej zaawansowanym dotarcie w te góry, a, a tutaj ktoś, kto no, troszkę szuka innych wrażeń, ktoś, kto może trochę bardziej chce mieć kontakt z y, przyrodą, y, na pewno takie miejsca dla siebie też znajdzie.
No. Myślisz, że dalej w tych naszych niewielkich stosunkowo górach yy, można yy, znaleźć tą przygodę taką dziką, jeśli się w ten sposób.
No na pewno nie jest to takie wrażenie jak wędrówka po Beskidzie Niskim, <laughs> tak? Gdzie rzeczywiście tych ludzi nawet latem nie ma za wielu i można czasami kilka dni wędrować gdzieś, nie spotykając człowieka.
Mhm.
Natomiast w tej naszej, że tak powiem, tatrzańskiej skali, gdzie no, czasami dziennie wiele tysięcy ludzi rusza na szlaki, mam na myśli sezon letni czy, czy długie weekendy, tak? <clears throat> No to da się też taką, e, taką przestrzeń dla siebie odnaleźć. Tu patrząc troszkę szerzej, tak, no poza ten nasz T P N, poza nasze Tatry Polskie, to są jednak wycinkiem e, z, z większego tak, masywu. Mamy na pewno fajny rejon słowackich Tatr Zachodnich. Więc jak ktoś właśnie e, niekoniecznie szuka trudnych, wysokogórskich szlaków, takiego, kraju, takiego krajobrazu alpejskiego, ale lubi się powłóczyć po długich dolinach, po lasach, po takich trawiastych grzbietach, to znajdzie tam miejsca fajne dla siebie, a może się zdziwić, bo znajdzie też takie miejsca, które są nazywane Orlą Percią Tatr Zachodnich, mam na myśli Rohacze, rejon Trzech Kop, Banówki, gdzie są setki metrów łańcuchów, gdzie jest krajobraz, który przypomina miejscami bardziej te Tatry wysokie, bo jest sporo granitu, więc ja na przykład takie swoje miejsca mam właśnie w tamtym rejonie, gdzie lubię nawet, gdzie lubię w takim, no w sierpniu, tak, bo troszkę uciec od tego tłumu, który czasem mam w pracy na co dzień i tam nawet właśnie w takim okresie znam takie szlaki i podkreślę szlaki, wcale nie musimy gdzieś schodzić poza, gdzie przez godzinę czy dwie można nie spotkać człowieka w sierpniu w Tatrach.
Mhm. Mhm. To są takie twoje perełki, rozumiem. Ale czy to są miejsca dostępne zimą?
No właśnie, to jest to troszkę inna historia, bo teraz mamy okres, kiedy większość szlaków w Tatrach jest w Tatrach Słowackich jest zamknięta, ale jeśli ktoś działa na skiturach, to na przykład rejon Doliny Żarskiej, tak, jest dostępny. Tam na pewno tych ludzi się troszkę więcej koncentruje, nie mówię, że tam będziemy wędrować sami, ale na pewno jest ich mniej niż w rejonie Kasprowego Wierchu, tak? Nie ma tam kolejki, tam jednak trzeba o własnych siłach wejść, żeby zjechać, więc to też powoduje, że ludzi jest mniej. A dwa, że to jest taki teren trudno dostępny tak komunikacyjnie z Zakopanego. No nie możemy wsiąść w busa i podjechać, tak?
Mhm. Mhm.
Nawet właściwie to nie ma w ogóle połączeń takich regularnych, żeby tam się dostać. Trzeba jechać samochodem półtorej godziny, dwie godziny, objechać te Tatry na tą południowo-zachodnią stronę, no i tam gdzieś właśnie między Liptowskim Mikulaszem a Przybyliną kilka takich dolin fajnych się zaczyna, ale większość szlaków rzeczywiście, rzeczywiście jest dostępna od piętnastego czerwca do końca października.
Mhm. No, takich miejsc będziemy szukać yy, tej zimy, myślę też. Oczywiście skitury to osobny, odrębny yy, i bardzo duży temat, więc nie chciałbym teraz ym, tego poruszać, ale super, że są te miejsca.
Mhm. Mhm.
Dzięki, że się z, ni- z nami podzieliłeś.
Mam nadzieję, że tam teraz nie przyjdą jakieś tłumy. <laughs>
Miejmy nadzieję, ale właśnie
Myślę, że one same powodują jakby ich specyfika, no, że, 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 że to jest taka selekcja ludzi.
tak, że to pozostanie.
Ludzi, którzy naprawdę chcą tam je znaleźć, to je znajdą.
Tak, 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 oczywiście. Ale jeszcze na koniec <clears throat> chciałem Cię zapytać o jedną rzecz, bo ta zima to jest trudny czas dla turystów, muszą być lepiej przygotowani, mhm. ale to też jest trudny czas dla zwierząt. Powinniśmy chyba na to zwrócić uwagę, jak się zachowywać w tym okresie, z szacunkiem dla, dla przyrody, dla tych zwierzaków.
Tak, dla nas czasem ta zima jest takim okresem najłatwiejszego poruszania się niż latem, tak? Bo przecież zjazd na skiturach to jest dużo szybciej niż schodzenie latem tym samym szlakiem i to wiele razy szybciej. Więc my mamy dzięki temu sprzętowi narciarskiemu no, ułatwioną sprawę. Dla zwierząt, jeśli jest pokrywa śnieżna, to jest to, to poruszanie się bardzo utrudnione, szczególnie po takich większych opadach śniegu. Druga sprawa, że oczywiście e, trudno gdzieś znaleźć coś do jedzenia. Myśmy się tutaj o roślinożercach, tak, którzy latem no, żywią się tą świeżą zielenią, zimą tego nie ma, więc w dużej części bazują na, na zapasach zgromadzonych latem, jesienią. E, trzecia sprawa to oczywiście temperatura, czyli wychłodzenie, czyli te straty energii, tak? Czyli to powoduje mm, te kilka czynników, że zwierzęta starają się ograniczać swoją aktywność, czyli po prostu jak najmniej ruszać, żeby nie tracić energii. No i tu kontakt z takim narciarzem, tak, z takim turystą, z człowiekiem po prostu, w takim miejscu, gdzie się go nie spodziewają, no powoduje nerwowe sytuacje, że jednak muszą gdzieś uciekać, przemieścić się. Może to nie jest strasznie daleko, Może to czasami kilkaset metrów, ale czasami to jest po prostu duży wydatek energetyczny, czyli miejmy świadomość, że one po prostu, rzeczywiście dla nich to jest trudny czas i starają się właśnie pewne aktywności ograniczać, więc nie zmuszajmy ich do takich zachowań.
Mhm.
Zimą czasami nam, nam, nam też się łatwiej dostać w takie miejsca pozaszlakowe, tak? I tu znowu właśnie o, chodzi o narty, tak?
Na nartach właśnie. Mhm.
Szczególnie, że kosodrzewina, która jest taką naturalną barierą dla ludzi latem, tak?
Mhm.
No zimą jest przykryta śniegiem, tak? I właściwie ta bariera nie istnieje. Możemy, możemy też wjechać w, jakąś, w jakieś takie miejsce, gdzie w ogóle właściwie nie ma infrastruktury, poruszając się po śniegu, więc miejmy świadomość, że dla nas to, to jest, to jest na pewno fajna zabawa, tak? Ten puch, narty, zima, tak? Prędkość, ale, ale miejmy z tyłu głowy, no, że jednak nie jesteśmy w tej przyrodzie sami, no, że to te zwierzęta,
Tak. Czasem jesteśmy trochę gośćmi, a tam są mieszkańcy, którzy...
tak, no my tam jesteśmy też, miejmy świadomość na kilka godzin, na kilka dni, tak, zwierzęta radzą sobie przez tą całą zimę. Myślę, że to jest duża wartość, że możemy czasem te zwierzęta zobaczyć w takim naturalnym środowisku, bo w wielu rejonach, czy w Polsce, czy w Europie, czy na świecie, no już tych zwierząt nie ma, po prostu wyginęły, tak. W Tatrach przetrwały rzadkie, cenne gatunki, więc to jest jakaś też wartość dodana takiej naszej aktywności, że możemy je czasem zobaczyć w takim środowisku.
Ale rozumiem, że obserwujemy je z daleka.
Staramy się, no jeśli, jeśli nie mamy teleobiektywu, to nie bawmy się fotografów przyrody, bo fotografia smartfonem skończy się tak, że spróbuj, będziemy próbować jeszcze bliżej podejść do tego zwierzęcia.
Mhm.
Jeśli nie mamy lornetki, no to też pewnie nie ma, nie ma szans na takie bliższe obserwacje, więc staramy się po prostu nie, nie spłoszyć, ale też nie staramy się w taki nasz ludzki sposób pomagać, czyli żadnego dokarmiania, żadnego zostawiania jedzenia, bo to jednak zmienia zachowania tych zwierząt.
Mhm. Mhm. No jasne, i może się dla nich źle skończyć. Yy, Jasiek, dziękuję Ci bardzo. Mam nadzieję, że tej zimy spotkamy się gdzieś w górach, spotkamy się na szlaku.
Dzięki.
Yy, No i dopisze nam pogoda, opady śniegu i to będzie piękna zima.
Mhm. Do zobaczenia.
Do zobaczenia, dzięki.